Cześć, z tej strony Chiny to Lubię. Dzisiaj poopowiadam Wam o operze pekińskiej. Zapraszam. Okej, mam nadzieję, że mój śpiew nie zniechęcił Was do oglądania kolejnego odcinka, bo dzisiaj opera pekińska, ta najbardziej znana chińska opera, która ma już 200-letnią historię.
儿在出门来，门前西墙成双对。
Choć opera pekińska, która czerpała z różnych regionalnych oper, wywodzi się oczywiście z Pekinu, a znana jest oczywiście na całym świecie, stąd właśnie ten odcinek. Ten rodzaj sztuki to nie tylko śpiew i gra aktorska, ale to, jak przystało na Chiny, również akrobatyczne sztuki walki. Opera pekińska również bogata jest w różnego rodzaju rekwizyty, które wypada znać, jeżeli chcecie zrozumieć cały sens przedstawienia. I tak na przykład bicz oznacza jazdę konną. Gra aktorska jest wyolbrzymiona, bardzo często przerysowana, tylko po to właśnie, że z uwagi na brak scenerii, rekwizytów już takich na bogato, trzeba pewne rzeczy bardzo dokładnie pokazać, ale jednocześnie jest to zrobione w rytm muzyki, jest to naprawdę z dużą gracją zaprezentowane. I w operze pekińskiej znajdziecie cztery główne role. Ci pierwsi z brodą reprezentują starszych, ci bez brody oczywiście młodszych, ale jest też grupa akrobatyczna, grupa wojskowa. Dan z kolei to role żeńskie. Jak to było również na przykład w Grecji, wcześniej role żeńskie grali również mężczyźni. I ta postać, ta rola również dzieli się na kilka podkategorii. Tą najbardziej znaną jest pewna szanowana, dystyngowana dama. Ale znajdziecie tam również młode dziewczyny, które z uwagi właśnie na swój wiek występują w nieco krótszych kostiumach. Znacie historię Mulan, dziewczyny, która pełniła rolę wojskowego? No to właśnie również kobieta wojskowy występuje w operze pekińskiej. I tak jak mieliśmy mężczyzn z brodą, tak tutaj również występują kobiety staruszki. I nastał czas na te pomalowane twarze, które bardzo kojarzą wam się z operą pekińską. To Ying, role głównie odgrywane przez mężczyzn. Te postaci to bardzo często wojownicy, mężowie stanu, ale również awanturnicy i demony. I czy to przypadek, że ta postać z zamalowaną twarzą jednocześnie może grać męża stanu i na przykład demona? Nie sądzę. Ale są też role czoł. To role głównie wymagające sprytu, czujności, no i przede wszystkim humoru. To taki trefniś, który w bardzo tragicznych momentach pojawia się nagle i rozśmiesza publiczność. Okej, to w takim razie skupmy się na tym makijażu, który nieodzownie łączy się z operą pekińską. Postać Sheng i Dan mają tak pomalowane brwi, żeby ich końcówki były skośne i unosiły się ku górze. Oczy koniecznie muszą być podkreślone czarną obwódką. Z kolei makijaż dla Ying i Chou zależy od usposobienia danej postaci, która właśnie jest odgrywana. Na przykład czerwona twarz symbolizuje te dobre cechy, czyli lojalność, odwagę, a twarz biała symbolizuje zdradę i przebiegłość. Mówi się, że do bogactwa opery pekińskiej należy aż 3800 sztuk. Opera pekińska, która jest operą oczywiście narodową, to jedno z najbardziej rozpoznawalnych Wartości kulturowych Chin na świecie. To właśnie te grupy teatralne podróżują po całym świecie i wystawiają się na przykład w Polsce. I to również taki sam symbol Chin jak panda, która zresztą też ma podkreślone na czarno oczy. Sam na takim przedstawieniu nie byłem i mam nadzieję, że kiedyś będzie mi dane właśnie coś takiego zobaczyć. Jeżeli jednak wy jesteście szczęśliwcami, tymi, którzy już to widzieli, to dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i czy w ogóle zaskoczyły was informacje na temat opery pekińskiej właśnie w tym odcinku. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się oczywiście w każdy poniedziałek o godzinie 16 na kanale Chiny to Lubię na YouTubie. Ok, jeszcze biorąc pod uwagę statystyki, bardzo mało was dociera do samego końca, szczególnie, że już się z wami praktycznie pożegnałem, ale mimo wszystko, jeżeli podobał wam się ten film, to wyślijcie go do innych osób. Tym razem nie proszę o kciuki, tylko po prostu poinformujcie inne osoby, że właśnie taki film powstał i może daną osobę to zainteresuje. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Dobra, to teraz już naprawdę się żegnam.